Cześć moi kochani, chyba właśnie już wszystko nam się powoli układa w jedną całość. Dziękuję Wam, że mi podsyłacie informacje, komentujecie moje posty. Pamiętajcie, na Twitterze, link macie w opisie. Na Twitterze dużo się dzieje i na Twitterze dużo widzę też, Wy zaczynacie urzędować, co mnie bardzo cieszy. Pamiętacie wczoraj, jak dałem Wam... Wczoraj pokazałem Wam posta z Clash Royale'a właśnie. Wczoraj dali posta tą kłódkę, taką zamek, o co chodzi. Jeszcze nie wiedzieliśmy, o co chodzi. Braliśmy pod uwagę małego chesta, może coś. Ale jest to na zewnątrz. Tak jak wam mówiłem, moją uwagę zwróciły te chmury. Się zastanawiałem, o co chodzi, że to może nie być skrzynia. No i powoli chyba się już to nam rozwiązuje wszystko, ta układanka w jedną całość. Tutaj dzisiaj mamy kolejnego posta. Kolejny obrazek od Supercella, to jest na pewno wskazanie na nową kartę. Pamiętacie? Już kiedyś Wam mówiliśmy o coś takim, jakimś goblinie, goblin, boxer, brusher czy coś takiego i chyba nam się to układa w całość. Tutaj dziękuję w ogóle Pantera, że wczoraj też właśnie, bo ja też myślałem, że właśnie nowa karta będzie. Wczoraj właśnie wieczorem, tutaj widzicie, dałem Wam, pokazuję do ekranu zamiast myszką najechać, dałem Wam, że tutaj na tym filmie ostatnim pokazali, że na 3061 Spooky Town będzie nowa karta. I prawdopodobnie właśnie to jest nowa karta. I Pantera skomentował to niedawno na moim właśnie tutaj Twitterze. Pierwsze co dał, to właśnie dał takiego screena, gdzie Clash of Clans odpowiedziało Clash Royale'owi. I właśnie tutaj jest odpowiedź, że to będzie Goblin, czyli ten taki jakiś bokser na to wskazuje. Czyli tutaj już widzicie, jest podpowiedź od Clash of Clans, czyli wiemy i dzisiaj i ten obrazek dzisiejszy, że to jest na pewno Goblin. No i teraz pytanie, o co chodzi z tą kłódką. No i tutaj były przecieki, Pantera również, zobaczcie, jest klatka, jest zamek. To będzie jakaś klatka, w której będzie ten goblin uwięziony, jakiś taki wściekły. Najprawdopodobniej, to są moje przypuszczenia, niebawem się dowiemy, będziemy ją gdzieś tam kładli na mapie, być może, i dopiero jak będzie jednostka się zbliżała do tej klatki, to może on będzie ją rozrywał, rozwalał i wyskakiwał na przeciwnika. Co o tym myślicie? Myślicie, że dobrze działałem? Pantera, jesteś w tej chwili moim pomocnikiem numer jeden, jeżeli chodzi o dociekanie informacji, bo ja dzisiaj dopiero niedawno wróciłem do domku, wszystko to nagrywam. Pantera, dziękuję Wam. Polubcie mojego Twittera, polubcie Pantery Twittera, jest w komentarzu tutaj. I tam dużo się właśnie dzieje na Twitterze. Czyli co? To będzie właśnie goblin, taki bokser uwięziony w klatce. Klatka, są przecieki, jest pOwP detektyw, są nasi pomocnicy. Dziękuję Wam serdecznie, czekam na Wasze komentarze.